W nadchodzące święta, dołącz do naszego kręgu. Right there, Teraz świąteczna impreza na dobre się rozkręci. Magiczna atmosfera. Nie do wiary. Z filmami dla całej rodziny. Czekają nas piękne chwile. Pierwsza gwiazdka. Serdeczne pogawędki. W końcu ktoś mnie rozumie. Trafione prezenty. Jako dziecko lubiłem zabawki. Dziś wolę pieniądze. I tradycyjne wypieki na twarzach. Dzięki najgorętszym emocjom. Uciekaj. Święta w pulsie 2. Emocje do kwadratu. Na okrągło.